Oczywiście y, mamy różne narzędzia, którymi możemy się w karmę, w karmę odczytywanie bawić, ale mnie interesuje reakcja na stan bieżący. Jest dzisiaj, to co jest dzisiaj. Jak ja się dzisiaj czuję, co dzisiaj, czy dzisiaj coś mnie boli, czy dzisiaj jestem w relacji z rodziną, czy nie jestem, czy mam wrażenie, że jest słabo, czy mam wrażenie, że jestem w jakimś konkretnym położeniu. Interesuje mnie coś dzisiaj. I ja na dzisiaj mówię, przykręcamy śrubki w tym miejscu, w tym miejscu, w tym miejscu, patrzymy, czy coś się zmienia. A nie czekam dziesiątki lat, czy dziesiątki dni na to, żeby coś się zmieniło, bo ja ślepo w coś wierzę. Chodzi o zaufanie, które ma podstawy etyczne i które ma podstawy w zrozumieniu, czym jest równowaga. A równowaga zawsze jest związana z, przede wszystkim z uczuciami wyższymi, z koszykiem wartości, który ma swoje połączenia. Połączenia z naturą i połączenia z naszym ciałem. I ten ostatni element, który jest związany z, jak zanim zaczniemy ten myślokształt budować, ma związek z jakością na utrzymywania uwagi. Ponieważ nie da się przetworzyć tego myślokształtu w rezonans, prawdziwy rezonans w ciele i w przestrzeń, jeżeli nie utrzymamy uwagi na wyborze.